W kinezjologii wykorzystuje się wiele cudownych technik, które czasami budzą pewnego rodzaju obawy, a może zastanawiamy się, a czy to prawda, czy to nieprawda, czy to jest możliwe, czy to jest niemożliwe. I jednym z takich kierunków, jedną z takich technik, która zawsze maluje zdziwienie na twarzy kursantów, bo tą technikę wprowadzam bardzo wcześnie podczas naszych kursów, mianowicie już na dotyku dla zdrowia, chyba już nawet na pierwszym stopniu. Mówię o jakiej technice? O technice pracy przez pośrednika. Kiedy możemy wykorzystać testowanie przez pośrednika? Bardzo często dotyczy to testowania małych dzieci albo takich dzieci, które nawet niekoniecznie są małe, ale nie chcą z nami współpracować. Znacie pewnie takie małe osóbki w swoim otoczeniu, które mają swoje własne zdanie. Również można wykorzystać taką pracę do pracy ze zwierzętami. Również można wykorzystać taką pracę w momencie, kiedy dana osoba nie może być testowana z powodów typowo zdrowotnych. Na przykład leży w łóżku albo ma napięcie mięśniowe bardzo słabe, albo wręcz go brak na skutek różnych neurologicznych albo urazowych rzeczy, albo po prostu jest w gipsie. Też taką osobę wcale niełatwo będzie nam testować, chociaż zawsze możemy poszukać przynajmniej jednego mięśnia, który gdzieś byłby dla nas dostępny. Oczywiście powiem również w tym momencie, że taka metoda pracy przez pośrednika może być wykorzystywana szczególnie w obecnych czasach, kiedy dana osoba na przykład podlega izolacji, jest w domu i nie może pojawić się w gabinecie. Może wtedy przysłać swojego pośrednika do gabinetu i ten pośrednik, będąc w roli osoby, która jest testowana, może również nam posłużyć jako ciało, na którym możemy wytestować i przeprowadzić terapię. Wiem, brzmi to dosyć specyficznie, ale tak naprawdę to nieraz potwierdzone naprawdę działa. Czyli może najczęściej i najbardziej prozaicznie wygląda to tak, że dana osoba, która jest pośrednikiem, jest w kontakcie z osobą, która jest testowana. To jest najprostsze, tak testujemy najczęściej, tak matka może być pośrednikiem dla swojego dziecka. I bardzo cudowną rzeczą i taką wspaniale prostą techniką jest, że my na przykład poprzez matkę dla dziecka możemy wytestować, który pokarm dziecku służy, a który nie. Bardzo często te małe dzieciaki mają dużo problemów ze skórą, z układem pokarmowym, bardzo często z układem odpornościowym i to pokarm może być tym czymś, co jest dla tych dzieci niekorzystne. Jak przetestować? Oczywiście można zrobić mnóstwo testów laboratoryjnych, które wcale nie zawsze dadzą nam odpowiedź, czy dany pokarm jest dla dziecka dobry, czy nie. A wykorzystanie testu mięśniowego poprzez matkę dla dziecka może wskazać, czy to mleko, a może inne mleko, a może jeszcze inne produkty, a może mąka, a może pszenica, a może drożdże, a może cukier, a może to tylko barwniki, które są dodane do pożywienia, są tym czynnikiem, które szkodzą dziecku.
Zdarza mi się również czasami prowadzić różnego rodzaju sesje albo właśnie sprawdzanie zwierzaków. Wielokrotnie dochodzimy do przyczyn, dlaczego mój zwierzak zachowuje się tak czy inaczej, dlaczego zwierzak jest agresywny, dlaczego zwierzak atakuje ludzi, albo dlaczego akurat w ostatnich tygodniach na przykład zwierzak nie ma kompletnie apetytu. I okazuje się, że zwierzęta są bardzo wdzięcznym obiektem nie tylko do testów, oczywiście przez pośrednika, ale również do terapii, ponieważ one nie mają tych swoich systemów przekonań, które mówią, to głupota, to nie działa. One po prostu czują to, co dobre, biorą, korzystają i mają świetne efekty. Także życzę wszystkim, żeby mogli wykorzystać pracę przez pośrednika i żeby mogli mieć taką otwartość, jak te nasze zwierzaki.